Ten podcast może dalej istnieć i się rozwijać dzięki Państwa wsparciu w serwisie patronite.pl. Edukacja. Geoedukacja. Gleby w Polsce. Gleby to wierzchnia warstwa skorupy ziemskiej i oczywiście będą odgrywać największe znaczenie dla rolnictwa, dlatego warto kojarzyć zarówno żyzność poszczególnych gleb, jak i ich rozmieszczenie w Polsce, bo jeżeli będziecie wiedzieć, gdzie znajdują się żyzne gleby, to też przy okazji będziecie wiedzieć, gdzie w Polsce istnieją dobre warunki do rozwoju rolnictwa. Na to, jaka powstanie gleba wpływają czynniki, do których zaliczymy skałę macierzystą, roślinność, która występuje na danym obszarze, bo gleba powstaje z roślinności, która stopniowo się rozkłada, dostarczając materię organiczną. Dlatego jeżeli gdzieś mamy do czynienia z dużą ilością roślin, która będzie tą materię organiczną dostarczać, to w tych miejscach powstanie żyzna gleba. Z kolei tam, gdzie jest jej mniej, gleby nie będzie albo będzie to gleba bardzo słaba. Doskonałym przykładem działania tego czynnika są lasy, pod którymi tworzą się gleby. Zastanówcie się, który las produkuje więcej materii organicznej, liściasty czy iglasty? Oczywiście las liściasty, dlatego to właśnie pod tymi lasami tworzyły się lepsze gleby. Kolejnym czynnikiem będzie klimat, który jednak nie zmienia się aż tak mocno na obszarze naszego kraju i to nie on będzie decydował o zróżnicowaniu gleb. Dalej mamy do czynienia z warunkami wodnymi. Inne gleby będą powstawać na terenach podmokłych, a inne na terenach, gdzie zwierciadło wód podziemnych znajduje się niżej. Bardzo charakterystycznym czynnikiem, którego wpływ bez problemu dostrzeżecie na mapie, jest rzeźba terenu. Idealnie widać to w górach, gdzie gleby, które tam występują, są zupełnie inne. Skała macierzysta to czynnik, który w przypadku niektórych gleb jest decydujący. Najlepszym przykładem wpływu tego czynnika są rędziny, czyli gleby powstałe na skałach wapiennych, które być może pamiętacie, że w dużych ilościach występowały na przykład na Wyżynie Krakowsko-Częstochowskiej. No i wreszcie na to wszystko wpływa też człowiek, dlatego mamy specjalny rodzaj gleb zniszczonych przez człowieka, gdzie wszystkie poziomy glebowe są ze sobą pomieszane, poodwracane, czyli gleby antropogeniczne.
Jedną z najbardziej powszechnie występujących gleb w naszym kraju i w całej Europie jest gleba brunatna, która jest najbardziej charakterystyczna dla strefy umiarkowanej. Są to gleby, które powstają pod lasami liściastymi, dlatego są uznawane za stosunkowo żyzne. Jednak nawet w obrębie gleb brunatnych będzie występowało pewne zróżnicowanie i te, które powstały na skale, która nazywa się less, którą być może kojarzycie z wąwozami lessowymi, będą nieco żyźniejsze od tych, które utworzyły się na innych skałach macierzystych. Północ Polski kojarzycie sobie być może z działaniem lądolodu. Wśród osadów, które przyniósł, znajduje się m.in. piasek, a jeżeli byliście kiedyś w lesie iglastym, to właśnie najczęściej są to lasy, które rosną na piaskach. Piasek to nie jest specjalnie dobra skała macierzysta, a jak przed chwilą sobie powiedzieliśmy, lasy iglaste dostarczają zdecydowanie mniej materii organicznej, a więc jeżeli powiążecie ze sobą te dwie rzeczy, to sprawa wydaje się prosta. Gleby, które powstają na piaskach pod lasami iglastymi, nie będą specjalnie żyzne, a nazywamy te gleby glebami bielicowymi. Bardzo łatwo je rozpoznać, ponieważ pod niewielką warstwą próchniczną znajduje się poziom wymywania, który ma charakterystyczny biały kolor. Rędzinę rozpoznacie w zasadzie bez problemu, bo tuż pod poziomem próchnicznym od razu będą znajdować się kamienie. Białe, czyli właśnie te skały wapienne. Wśród innych charakterystycznych gleb występujących w naszym kraju z pewnością znajdują się mady. Ich występowanie jest powiązane z jednym dominującym czynnikiem, mianowicie są to gleby, które powstają w dolinach rzecznych. Tak więc odnajdziecie je zarówno w dolinie Wisły, Odry, Warty, ale w dużej ilości mady odnajdziecie przede wszystkim w delcie Wisły, czyli na obszarze Żuław Wiślanych. Jest to gleba żyzna, a rozpoznacie ją na podstawie tego, że w jej profilu będą widoczne warstwy osadów naniesione przez kolejne wezbrania rzeki. Najżyźniejszą glebą w Polsce są czarnoziemy. Jednak nie ma ich u nas jakoś wyjątkowo dużo. Znajdują się dosłownie w kilku miejscach w naszym kraju, między innymi w okolicach Hrubieszowa na Wyżynie Lubelskiej. Czarnoziem to gleba o bardzo dużej grubości poziomu próchnicznego. A to właśnie ten poziom, który ma kolor czarny, decyduje o żyzności. Skałą macierzystą jest tutaj less, ale jest potrzebny jeszcze jeden warunek, aby mógł powstać czarnoziem. Mianowicie czarnoziemy powstają pod formacją roślinną, która nazywa się step.
Pomimo tego, że być może kojarzycie sobie Polskę z obszarem w dużej części wykorzystywanym rolniczo, więc być może przychodzi wam takie logiczne powiązanie do głowy, że w takim razie pewnie mamy dużo żyznych gleb, to nie do końca będzie ono prawdziwe. W Polsce przeważają gleby średniej jakości, a tych najmniej żyznych jest o wiele więcej niż tych najbardziej żyznych.